Gminny Ośrodek Kultury w Łukowie zorganizował niezwykłe spotkanie. Dzieciaki pewnego wieczoru odwiedził święty Mikołaj.
Witajcie, drogie dzieci! Ha, ha, ha! Czy tu są grzeczne dzieci? Dobrze trafiłem? O, gdzie jest ten dzwonek? Co się stało? Czego on nie dzwoni? Trzeba będzie go naprawić na następnej wizycie. O, moje drogie dzieci! Tu jest! O, Mikołaj już i głuchy, i słabowidzący. No i zmęczony. Drogie dzieci, czy Mikołaj może gdzieś usiąść i odpocząć? Czy jest tu takie miejsce? Ale nie słychać, nie słychać. Czym prędzej, czym prędzej się wybierajcie do Czym prędzej, czym prędzej się.
Zanim dzieci odwiedził święty Mikołaj, opowiedziały nam one o swoich wymarzonych prezentach.
Będzie fajne podobno przedstawienie.
Okej, a czekacie może na spotkanie z kimś wyjątkowym?
Z Mikołajem.
Okej, a czy macie jakąś listę prezentów? Co chciałbyście dostać?
Poduszkę. Pluszaka Stitcha.
Ja mam na imię Ola i mam 8 lat. Czekam na spotkanie z Mikołajem.
Okej, a oprócz spotkania z Mikołajem, chyba coś jeszcze tutaj będzie w planie. Pamiętasz, co to będzie?
Występ.
Tak, występ. A tak patrzysz teraz na tutaj całą scenografię. Jak myślisz, co to może być? Rozejrzyj się dookoła. Jaka to może być, jaki to może być występ? Pod jakim tytułem?
Elza i Anna.
Okej, i z jakiej to jest bajki, powiedz?
Krainy Lodu.
Było wiele odpowiedzi od dzieci, że były w tym roku grzeczne. A czy rodzice byli grzeczni?
No ja nie wiem, czy rodzice byli grzeczni. Może byli.
Ale czekają na coś szczególnego, jakiś prezent?
Myślę, że tak. Szczególnie to jest prezent taki, wiesz, taka niespodzianka musi być. Takie, wiesz, takie nie wiadomo co. Bo tutaj będą się działy takie rzeczy. Będzie Mikołaj, będzie bałwan, będzie przedstawienie, będą występy, cukierki, frykasy, ananasy, co tylko.
Jeżeli tak powiedzieć, jakie tradycje bywają u państwa w domu?
Do was też takie bałwany gadające przychodzą? Tradycje bożonarodzeniowe? No to trochę tego jest.
No to zacznijmy już teraz.
Pierwszą taką tradycją to będzie, żeby sobie całą chałupę posprzątać. Sprzątacie swoje chałupy? No, posprzątać chałupę.
Posprzątać dom.
Dokładnie, trzeba okna umyć. No, kto tu okna myje w domu? A, widzę tu, o, a kto podłogi myje? A kto odkurza? No, widzicie, no. Pracowników tu mamy wielu. No, no, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Trzeba dom wysprzątać cały, no.